To musi być e, zespołowa robota i rzeczywiście dzisiaj kompleksowo żeście rozbili Francuzów. Nie wiedzieli w pewnym momencie, co się dzieje, poczynając od taktyki kapitalnie przygotowanej, co widać było w e, grze choćby blokiem. Zgadzasz się, że to był duch wracających mistrzów?
Nie wiem, to jest po prostu nasza, nasza drużyna. Ten duch e, na pewno jest w tych wszystkich chłopakach, którzy zdobyli mistrzostwo, ale to już jest historia. Teraz staramy się zrobić nowego ducha tej staro-nowej drużyny i na ten moment nam się udało, ale jeszcze musimy postawić kropkę, kropkę na D. Jeszcze awansu, awansu nie mamy.
Jednego seta przeciwko Słowenii e, brakuje. Tak to matematycznie wygląda. Różnica między y, tą ekipą mistrzowską jest taka, że wy dzisiaj wyszliście jak chirurdzy tacy, spokojni na twarzach, skoncentrowani na tom, co macie wykonać i punktowo żeście nacinali, nacinali ten francuski organizm. Takie mam wrażenie.
Tak, graliśmy, graliśmy mądrze. E, tonował nas Vital. E, zaczęliśmy trochę na początku nie nerwowo, ale po prostu chcieliśmy jak najszybciej, jak, jak największą od razu przewagę sobie zrobić przez, przez zagrywkę, przez e, ataki i trochę nas e, stopował, bo popełnialiśmy troszeczkę za dużo błędów, gdzie, gdzie obrona z blokiem funkcjonowała nam bardzo dobrze i to był nasz klucz do, do wygranej, a, a, nie, a, nie, a nie zagrywki.
Zgadzam się, chociaż y, różnica na przykład w grze blok obrona u nas była taka, że my blokiem żeśmy zabili Francuzów, mimo że i oni próbowali bronić, że, że wyjmowali nieprawdopodobne piłki. Mieliście, byliście cierpliwi.
No nic nowego, wiemy, że Francuzi grają w obronie najlepiej na świecie i no i po prostu trzeba się z tym liczyć, że oni obronią swoje, ale my graliśmy naprawdę bardzo dobrze w blok obrona, mieliśmy też kilka naprawdę sytuacyjnych piłek, gdzie powinniśmy je przechodzące na naszą stronę też szybciej wykorzystać i ten wynik byłby jeszcze lepszy, ale patrzę właśnie na tablicę wyników i nie będę narzekać, jak wygraliśmy to spotkanie.
dwadzieścia jeden dziewiętnaście, dwadzieścia, brakuje jednego seta do Tokio.